No dobra, to teraz zróbmy porównanie. Jak ten samochód jeździ? Poczekajcie, zróbmy miejsce. <laughs> Co to było? Takie uuu. Nie wiem jak wy, ale ta zabawka dla mnie jest bardzo słaba. Bo wiecie, nie wolno jakoś tak... Naprawdę jest chiński badziew. Wiecie, co to badziew jest? To jest po prostu ten. To jest coś takiego jak po prostu to jest bardzo, bardzo brzydka i dobrze, niestarannie wykonana rzecz. Tak, powiedziałabym tak. Tą zabawkę, może w świetle ją tak źle widać. O, czekajcie. Tą zabawkę uznaję, jakby mogła być w chińskim badziewie, to mogła to by być najpiękniejsza zabawka w badziewiu. O, no, tak bym mogła to powiedzieć. No bo ona nawet jest starannie wykonana. Nie wspomnijmy o tym, a tu jakieś pałeczki z ryżem. Nie wiem, jak to powiedzieć. To jakieś bąbelki wylatujące, które mają imitować, już wam pokazuję. Mają imitować, że to niby jest takie bąbelki, że to jest takie niby bączek, bo to jest bączek. No dobra, idziemy. Uuu, ale fajnie się zakręcił. No to powiem wam, że jest naprawdę świetna. Poczekajcie, bo ja mam za bardzo O Boże, ja nie chcę tak bardzo. A co się stanie, kiedy mam najbardziej przybliżone? Dobra, sorry, ja nie chciałam naprawdę wam tego tak robić. Po prostu chciałam sprawdzić, bo to jest moja właśnie nowa kamerka. Jak widzicie, ona jest postawiona, a tamta druga, miałam taką okrągłą, to ona nagrywała tak, że ją się stawiało, ona się tak sama jakby przekręcała. Ale jak widzicie, na obrazku ona jest jakąś ośmiornicą. No i oczywiście telefon. Telefon! A ja mam kamerę i to jest tak samo, bo się tak samo to wszystko prezentuje. Naprawdę dobra. A nie wiem, czy wiecie. Ja wam coś powiem. Ta czekolada jest taka dobra, że myślicie, że to można kupić? Jeśli mieszkasz w Bydgoszczy, to wiesz, o co mi chodzi. No chyba, że jesteś poza Bydgoszczą, to już nie wiesz, o co mi chodzi. No chyba, że tam też jest taki sklep. Ja nigdy tam nie byłam. Dobra. Chodzi o to, że ja mieszkam w Bydgoszczy.
Na osiedlu Traugutta i tam nam w Arkadach taki sklep. Jest taki sklep Aldi i tam właśnie kupiłam te takie jajka niespodzianki. Ja wam coś powiem. Była nawet seria taka nowa, ale ja jej nie wzięłam. No czemu ja jej nie wzięłam? Po co? Dobra. Słuchajcie. Wszystko na bok. Ja piję tylko wodę. Dobra woda. Już kapie. Kapie i kapie. A my sobie zagramy w tą grę. To jest Kotobirynt. O. O, jak widzicie, tak wygląda. Wiem, jest piękna. Dobra. I mój dziobaczek. On się tak nazywa, dziobaczek. To on mi tutaj przeszkodził i teraz będzie musiał tu siedzieć i nas obserwować. Ja tego nie chciałem, Marta! Widzicie to żółte? Poczekajcie. Gdzie to żółte? To jest jajko, to żółtko, które z niego spłynęło. I tak zaschło i nie wiem. To jest okropne. Dobra, gramy w Kotobirynt. Jak widzicie, piękna gra. Pięknie wykonana. Nie przez Chińczyka, już za dużo tych Chińczyków. W ogóle nie kupujcie za dużo tych jaj, bo to naprawdę jest chiński badziew. Okej, owszem, ta zabawka naprawdę jest starannie wykonana. Ale no, nie kupujcie ich za dużo po prostu. Tu też chodzi o to, ja sobie wylasuję jednego kota, bo tu są koty. O Jezu. Nie chciałam wam pokazywać kotów. Słuchajcie, pokażę wam koty. Są różne. O, trochę mało ich. O, mało, mało, mało. Ach, jeszcze tu są koty. Nie, ten jest słodki. Dobra, nie będę wam pokazywać. Tylko teraz będzie stop. Okej. Widzimy się za chwilkę. Będzie teraz pauza.